Nie? Coś jest, są dwa pojazdy. Tylko czy który z nich działa, to zaraz sprawdzimy. To już na, ta nasza stara dwumiejscówka.
A, to są te pojazdy, ale one są rozwalone. W sensie jeden nie ma paliwa, a drugi nie ma koła.
No je... Pff, <laughs> Jezus. Taka porażka.
Tutaj autobus bez koła.
No tak, jeden nie ma paliwa, drugi nie ma koła. Bosko. Czy ja gdzieś widzę jakiś pojazd?
Nie, dawaj, biegniemy tą drogą, nie ma co tutaj. Tu pusto jest. Może coś znajdziemy.
Dobra. Ty, robi, ty, ty robi tego, ty robisz za straszaka.
Ja też nic nie mam. Znaczy mam broń, ale nie mam do niej nabojów.
No mówię, że robisz za straszaka.
Będę rzucał bronią. Szkoda, że nie ma opcji odpychania w ogóle. A nic w środku nie było?
A jakby co, ja mam granat. I nie zawaham się go użyć. E.
Tutaj była ta, ten, ten policyjny.
Czekaj, wiesz co?
Co?
Ym... Uwaga, granat rzucony. No nie tak chciałem go rzucić.
Zabiłeś naszego prawie.
Cio.
Zabiłeś naszego.
O Jezus! <laughs> Sorry, Wilczur!
Well done, well done.
Ja chciałem samochody rozwalić. <laughs> O. O mój...
<laughs> Jezu, ile osób tu biegnie w ogóle.